Cześć wszystkim, Tomek z Longboardy.pl. Mam dzisiaj dla Was świetną propozycję Riviera Field of Dreams. Jak widać, od dołu i od góry decha posiada grafę stracha na wróble jarającego fajkę. Świetna grafa, kolorowa, nanoszona termotransferem, na długo bardzo wytrzyma. Tutaj widać właśnie gitarka i tak dalej. Naprawdę fajny klimat tej dechy. Decha posiada długość jej to 101 cm, szerokość 23 cm, a jej wheelbase to 61 cm. Standardowo pakujemy tej deski traki Paris oraz koła Divine lub EA ABEC 11. Jest to połączenie klonu kanadyjskiego z włóknem szklanym. Decha naprawdę wytrzymała, posiada bardzo fajny, miły fleksik. Doskonała, jeżeli szukacie czegoś na miasto lub właśnie do bujania się od boku do boku, ta decha będzie doskonałym wyborem. Jak widać, od góry również posiada stracha na wróble nadrukowanego na grip. Bardzo efektownie to wygląda, bardzo estetycznie. Nam się naprawdę bardzo podoba. Do tego deska posiada fajny, miły kicktail do podbijania, do robienia wszelkiego rodzaju małych trików podstawowych, czy właśnie mówimy do podbijania na przejściu dla pieszych pod krawężnik, żeby to podbić, będzie doskonała. Jest to świetny cruiser, jeżeli szukacie czegoś właśnie na miasto, dość uniwersalnego, ale żeby również się szybciej puścić, ta decha będzie doskonała w połączeniu właśnie z niewielkim concave'em, fajnie lokują się stopy na tej desce i można się bujać właśnie po całym krawężniku między ludźmi. Field of Dream będzie doskonała po prostu do takiego rodzaju jazdy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie do nas, chętnie odpowiadam na wszystkie wasze maile, subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy.pl.